Ile są warte chińskie opony? <laughs> No nic nie są warte. Ta opona ma pięć miesięcy? Przejechane może, nie wiem, dwa trzy tysiące kilometrów. Nie sugerujcie się wysokością bieżnika, bo mało kto zaczyna już robić opony tak jak kiedyś osiem przecinek jeden milimetra. One mają czasami sześć przecinek osiem, siedem jeden, więc masz iść kupić nowe. A co się z nią dzieje? Banieczka. Banieczka się zrobiła sama, jak widać, bez jakiegokolwiek uszkodzenia. Ja wiem, że to są polskie drogi, chociaż nie tylko, jak chodzi o mój przypadek, ale jakość tych opon jest tragiczna. Opona do wyrzucenia. No i co? Życie.